Witam. Chciałbym zaprezentować dzisiaj nitownicę akumulatorową do nitonakrętek firmy Scell-it. Jest to model Element 8. Jest to nitownica, która pozwala na nitowanie nitonakrętek od M3 do M8. Na początek spróbujemy, pokażę, jak wymienić trzpień. Oczywiście jest to też wszystko w czytelny sposób pokazane w instrukcji. Jak widzieliśmy, ta czynność nie jest zbyt trudna. Przed przystąpieniem do nitowania należy odpowiednio ustawić skok nitownicy oraz pozycjonowanie nakrętki. Musi być to w taki sposób ustawione, żeby trzpień przechodził przez nitonakrętkę. Tak jak tutaj widzimy. Druga rzecz to ustawienie odpowiedniego skoku. Jest to w zależności od grubości nitowanego materiału. Producent zaleca, żeby zacząć w skali od dwójki i dostosowywać w zależności od danego materiału. To teraz przystąpimy do zanitowania. Przystępujemy do próby. Nitownica spełni automatycznie, więc nakrętka się automatycznie nakręci po dociśnięciu. Automatycznie również się wykręci. Wystarczy tylko przytrzymać na sekundę przycisk. Dziękuję.